Valorant Update, co to? Our new agent Clove is non-binary. Czy w sensie... Jakby, czemu takie info dają? Mnie by na przykład interesowała jedna z jego mechanik, mam, nie wiem, kurwa.
Mecz. Rozgrzewka.
Aj spokój. Szczerze, no nie to przyznam. <laughs> Nie wiem, denerwuje mnie troszkę coś takiego, takie usilne platanie, no ale to nie na stream rozmowa. Homofob? Nie, no to nie jest kwestia tego, ale zamiast dać jakiekolwiek info, czy to duelista, czy cokolwiek innego, czy nie wiem, jeden z jego skilli, to dają informację, która wydaje mi się, że nikogo kompletnie nie obchodzi, tylko po to, żeby pokazać, że postać, że jest zróżnicowanie postaci. No kurwa. Jezus Maria, spoko, nie mam nic przeciwko, ale no to. Heal?
Przeładowuję. Uleczcie się.
Thanks. O kurwa, mogła mnie nie healować.
60 rage.
Spike leży na A.
Nie no. I bana gra.
Został jeden wróg.
No i 4 na 2 przegraliśmy, bo chciałem healka.
Został jeden gracz.
O cholera, dosyć szybka rundka.
Doskonale.
O, ale kurwa 180 zrobił.
Spike leży na A. Został jeden gracz.
Szybkie, jasny gwint. Ale się obrócił. Klik na 180 stopni prawie poleciał.
Został jeden gracz.
Jezus Maria, czemu nas tak ruchają?
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Nie wiem, przy każdym strzale się poruszyłem. Każdy pojedynczy strzał był ruch.
You're 1 HP.
Spike leży na A.
Ja mam wrażenie, że mimo, że Rainbow Six Siege jest bardziej wymagającą grą, to płynniej mi Rainbow Six chodzi niż to, niż Valorant.
Czas na imprezę!
Oho. Doors.
Został jeden wróg. Doskonale.
Nice.
4 Harbor zabił. Czemu on nie Guardian? Bo mi się double klikuje, jak gram w Vandalem, a chcę tylko pojedyncze kulki strzelać. Nie wiem, czemu tak jest, ale bardzo często zamiast jednego naboju mi strzela dwa, a ten nie strzeli mi dwóch.
One flank, one door.
Granat!
Oj, na wiele kątów byłem narażony chyba. 2-7. Tak, do 5 dorównamy, 7-5. To może. Ojej. Szybka jest. I znowu dwie kulki wystrzeliło.
Viper.
Low HP, razem. Nice.
Nice.
9-3. Może się uda. Dobra, puszujemy granat. I puszujemy.
Chyba coś tam dostał. Help! O kurwa. My brother.
Oh wow, guys, we don't talk about that.
Maybe coming from B.
Został jeden gracz.
O, okej. Jezus Maria.
Czas na imprezę!
Nie dało rady więcej.
Ojej!
Ojej!
Wolności!
Joru.
Wroga na C!
Aaaa!
Wiem, gdzie jest.
Help!
Został jeden gracz.
Można na nich polegać. Nie no, mogłem odejść.
Punkt meczowy.
Nic nie trafiam, Holender.
Dobry wieczór, Witeczku kochany.
Dobry wieczór.
Rozumiem, że czujesz się jak szczochany w Valo, tak jak ja w lidze. Ale mimo wszystko Ascendant to bardzo wysoka ranga, czy przeskok między A3 a Radiantem jest gigantyczny? No mniej więcej jak od brąza do A3, ale co hihi.
Nie no, jest gigantyczny. Przeskok pomiędzy Ascendantem a Radiantem to jest stary, jakbyś w dwie różne gry grał, mam wrażenie.
Daj sobie spokój, Jet. Nie ścigam się z tobą. Nie chcę cię zawstydzać.
Znaczy, ja już czuję różnicę, jak na przykład trafię chłopa, co ma jakieś Immo 1, Immo 2, jak mając A2, jak ja mam A2. To widać, to już od razu czuć, że chłop ma wyższą rangę, jak na niego grasz. Nie, co prawda nie zawsze, bo to nie jest, że 100% tak jest czasu, ale no raczej zauważysz.
Stąd.
Neon? No, Neon se zagrałem. Pod trolling.
Alice!
No i ładnie. Nikt by nie poszedł w ogóle, co jest? Kolejna dziwna gra się zapowiada.
Proszę bardzo. Muszę lecieć.
O kur... Czemu tylko za 40 ją trafiłem? Tyle strzałów mam wrażenie w nią władowałem.
Kończy się energia. Następny!
Oj, a zwykurzyła. Co robisz? Zabiłem ich z pleców, ale się pokapowali i zrefragowali mnie. Chłop nie dał info i się dziwi, że gościu nie rotuje. A potem pisze let's troll GG. You can even leave, Cypher, if you prefer. Maybe it would be easier because we would have better economy. I pograne. Zjebek kolejny? Nie wiem, to jest niewiarygodne. Chłop widzi, co się dzieje tu na sajcie, że jest bomba, jest podkładana. Natomiast drugi gość, co jest na kompletnie drugiej stronie mapy, nie wie, co tu się dzieje do końca. Cypher nie dał info i się dziwi, że gościu nie rotuje.
Znajdę ich Cyphera.
A jak zwróciliśmy mu na to uwagę, powiedział, że w takim razie przejebie grę nam. <laughs> Tak, low mid.
Ruchy, ruchy!
Behind you.
Został jeden wróg.
One more.
Gdzie? One more, ale gdzie? Szczerze to kurwa takiemu chłopowi się należy luz. Naprawdę. Wyjebane, że to wygrywamy. Należy się mu luz. Temu gościowi. Ale stream, to nie zrobię tego. Ale na streamie byłby werdykt szybki.
Ruchy, ruchy!
Jo, dole.
Do dzieła!
Dobra, nie dla mnie chyba ta postać.
A masz!
Jesteście bezsilni.
Nie mogę tego użyć.
O kurwa, w wola się wpakowałem.
Muszę lecieć.
Kurwa, no nie wiem, no.
One
Gdzie nie pusznę, to się wypierdalam. Nie mogę puszować. Ach. O kurwa.
Spike podłożony.
Ale one shot poleciał.
Został jeden gracz.
Jasny gwintuch.
Ruchy, ruchy!
Nie, po mnie popdoli, nie mogę, no. I jebać. Nie, nie gram tą postacią.
Został jeden gracz.
Nie gram tym.
Tędy!
Skąd wiedziała, że tu stoję, jak puściłem se C, żeby wylecieć na sajta? Zaczęła skanować.
Ruchy, ruchy!
<laughs> Nie wiem, jebać. Nie wiem. Chujowo dziś idzie. Tak, troluję, żeby cypek gry nie wygrał. Właśnie tak. 2-12.
Precz! Dopadłam cię!
Dobra.
Nie żyję!
Został jeden gracz.
Oj.
Spike leży na środku.
Ja pierdolę, no!
Jesteście bezsilni.
Kurwa! Nie wiem, o co chodzi. Dzisiaj, no nie wiem. I po te podwójne kulki pierdolone jeszcze dodatkowo. Zamiast pojedynczych. Nawet raz jej nie trafiłem, nawet raz. Mid, Cypher.
Spadaj! Niezła próba!
Nice. Main, main, main.
Żegnaj!
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Znowu te podwójne pierdolone kulki. Nie wiem, czemu to podwójnie strzela. Cały czas jest to samo. Tak mnie frustruje to, że szok. Chłop wbił Radianta na 0.04 sensie. 800 dpi. Czekaj, co? I ma 13 lat. Jak on klawę trzyma, tak, żeby miał jak najwięcej miejsca. 004? Czyli 008 na moim sensie to jest. Znaczy na moim DPI. Chwila, zaraz zobaczymy, co to jest. Grywalne w sumie. Myślałem, że gorzej będzie. <laughs> No nie wiem. Żeby się obrócić, to tak. 1.
Nieźle. A ty 002, źle pomyliłem. Czekaj, 002? O nie, nie. To jest kurwa przeginka. <laughs> Wyobraźmy sobie, że słyszę coś z tyłu i chcę się szybko obrócić. <laughs> Co do chuja. Ała. Jeszcze, znaczy nie ała, ale to męczące jest, no. Jak się przedramię wyrabia. To jest calutka podkładka, po przekątnej, calutka. Stąd tu. Obracam się o 1/4. Stawy mi dolną w moim wieku, z takim sensem. Dobra, spróbujmy. Nie, nie, już czuję, że mam zmęczoną rękę. Jebie to. Nie, poważnie, chwilę na strzelnicy byłem. Ja czuję, że mam spompowane tu przedramię już od tego machania. Przez całą strzelnicę. Nie wiem, jak to jest fizycznie możliwe, żeby grać na takim sensie, na przykład przez 8 godzin sesję Valoranta. Nie wiem, jak on to robi, ale to jest p***bane. Mam grę? Nie wiem, bo się zamyśliłem, przyznam, k***a, tak kompletnie mnie odcięło. Bo cały czas byłem myślami <laughs> gdzie indziej. Nie wiem, nic się nie ładuje. Restartuję grę. Dobrze mi powiedział, bym tak siedział i chuj wie, kiedy by mi zwiecha zeszła. Dobra, wrócić do starego czy na tym nowym? Spróbować 022. Spróbuję na tym nowym se. Dla sportu, tak o. Tak jak mówię, to nie ma znaczenia, ale nowy bodziec. Skąd?
Jeden padł!
Ale na rapie ją zabiłem. Trolling.
Don't wanna communicate.
In tube.
Race, you know you are the short. That's not your job to flank.
Ma rację. Spodziewali się. Minus 93. Za nisko kursor miałem.
Czas na imprezę! Granat!
Be careful, grande. Rwał się, skupiłem na granacie, żeby jej ostrzec.
Go.
Jezus Maria.
Ah, bro,
Leci bomba!
Spike leży na A.
Ty, co jest? Nie dostała? Jezu, myślałem, że ją obejmie. A ten ult Chińczyk. O kurwica fix. Jezus, nie wiem, idę chyba spać. A ona też nie trafiała. <laughs> Tak od kilku dni jest w sumie z Valo. Jak przestałem tak maniaczyć w Valo, że dzień w dzień i na off-streamie i na streamie, to zaczęło od razu, czuję taki
Został jeden gracz.
Nie zabijecie moich sojuszników!
spadek, że to się w głowie nie mieści.
Mam spajka na troju.
Ręka mi się zatrzęsła, przeczytałem.
Spike leży na B.
Ah,
Leci bomba!
Nie wiem, jebać. Wszystkie duele przegrywam od ostatnich dni. Wszystko.
Znikaj stąd!
High ground on A, on site already.
One mid.
On site already. Viper combo grenade with me.
Tam.
Throw. Throw green toxic.
Tam.
Prefire. Strzelała do Viper, ja piknąłem i dostałem heada. Jezusku.
Został jeden gracz.
Następny.
Wait.
Ale fart, kurwica.
Został jeden wróg.
Granat!
Behind you, behind you, Sova on A, Sova A, behind you.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
He's coming from me. Yeah. Go left, go left, go left, go left. No, no, back, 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 go back.
Bro.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Ale dobrze Reyna mówiła w sumie. Znaczy, no nie powinna mówić, jak grać, ale generalnie bardzo dobry pomysł miała. Dobra, to będzie ult z wyjebą.
Chcesz się zabawić? Proszę bardzo.
Czas na imprezę!
I prawie double, ale no, prawie to nie double. Były lagi? To dziwne, bo to nie od strony mojego neta. Bo też... Mid, mid, behind you, Killjoy.
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Jezus Maria. Ale upadła. Close gra, 10-11.
Został jeden wróg.
Kitchen tube. 12-11. Dobra, trzeba operatora zagrać teraz chyba. Chociaż nie mam A, bo... Nie może być, że to wygramy.
Jeden trup. Nie zabijecie moich sojuszników! Na razie! Mój ult jest gotowy.
Został jeden wróg. Spike leży na A.
Okay, he's a good one.
Where?
Obrońcy wygrywają.
Niby Viper była najlepsza w grze. Plus 15. Jezusku, przy najświętszy. Dwie osoby placementy bez rangi grały. Ale lepszy win niż minus 15. Nie ma co narzekać. Diametelo? Uhu. Owo, tu jest losowo. Raz diamenty, raz ascendanty, wczoraj immortal i to dwa nawet. Papa, dobranoc. Trzymajcie się. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci